Hej, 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 z tej strony Biegły Recenzent, a w dniu dzisiejszym otworzę dla Was taką paczkę, która zawiera w sobie między innymi trzy karty z limitowanej edycji i to są karty X X L i do tego dwie saszetki z kartami e, ze standardowej edycji Panini FIFA trzysta sześćdziesiąt pięć dwa tysiące dwadzieścia cztery Adrenalyn X L. I jeśli jesteście ciekawi, jakie karty znajdziemy w środku, no to zapraszam Was na szybki opening. Takie ekopaki, blistry są dostępne w cenie dwadzieścia cztery dziewięćdziesiąt dziewięć. No i sprawdźmy, czy warto zaopatrzyć się właśnie w taki zestaw, czy trafią się tam jakieś rarki, bo mówię Wam szczerze, jestem sam ciekawy, co akurat w takich między innymi się znajduje. Ale najpierw wyjmijmy sobie po kolei, e, co tam znajdziemy w środku, czyli są dwie saszetki. Saszetki jak zwykle, no są to y, zwykłe saszetki, które zawierają sześć kart w środku, tak? Ale oprócz tego mamy jeszcze skarby w postaci limitek. I co to są za limitowane karty? Już Wam pokazuję. Pierwszą z nich jest Vini Junior, limitowana edycja karta X X L. Druga to jest Kostas Tsimikas, tak? I to jest również karta z limitowanej edycji. I trzecia karta jest Erling Haaland. Więc jeśli zbieracie karty, no to między innymi te karty z limitowanej edycji możecie trafić w wersji X X L właśnie w takiej paczce. Dla kolekcjonerów to jest to na pewno nie lada gratka. Jednak to, co jeszcze nas interesuje dodatkowo, no to to, co znajduje się tutaj w środku. No i jak zwykle otworzymy sobie po kolei. O. No i pierwsza karta to właśnie ten nasz fans favorite i to jest Jacob Murphy. Kolejna karta to jest karta Power. Karta Power Nicolas de la Cruz Magican. No i z tych lepszych ta hmm, trzecia karta to karta klubowa. Ok, no i pozostałe pewnie to będą te zwykłe korowe, czyli tutaj mamy Arsenal, jest Juve, no i ostatnia karta z tej saszetki. Ok, to jest zdobycz z pierwszej saszetki, no ale sprawdźmy, co tam chowa się w saszetce numer dwa. I sobie ją otworzymy również od tej strony. I uwaga, na początek ukazał nam się karta fans, ale żeby było więcej emocji, to jedziemy od tyłu, czyli korowa karta Juve, Kolejna karta tutaj e, jest e, Toure. Kolejna karta mm, Nunes. No i uwaga, teraz będą te najlepsze. Jest karta e, Club Badge i to jest karta Atletico Madryt. No i pod spodem jest Top Master, jest rarka i tutaj mamy naszego Upamecano, więc powiem wam, to jest rarka numer siedem. No i powiem wam, było warto kupić jednak ten zestaw tutaj, no bo tego się sam nie spodziewałem, że yy, zawodnika Bayernu kartę rar znajdziemy w środku. Także super, bardzo się cieszę. Kolejna karta rarka do kolekcji. No i co wam mogę powiedzieć? Ja się dzisiaj z wami żegnam. Dajcie znać w komentarzu, co wam się udało trafić. Jak zwykle, do zobaczenia w kolejnym odcinku. Cześć!